Sensacja! Viktor Orbán ogłasza: wojna zakończona, kraj na mapie 4 zostanie podzielony na trzy części, a Europa milcząco to zaakceptowała. W tym wideo poznasz przerażające szczegóły planu, który już teraz zmienia mapę geopolityczną. Odkryjesz, jak korupcja w mobilizacji podkopuje zaufanie w byłego partnera z Zachodu, gdzie 8 do 30 tysięcy dolarów kupuje wolność i kto naprawdę na tym zarabia. Ujawnimy, dlaczego Niemcy przygotowują zapasy ravioli, szykując się na najgorsze, i jak Bliski Wschód stoi na krawędzi nowej eskalacji, wstrząsany protestami. Czy to tylko polityczne proroctwo, czy niewygodna prawda, którą ukrywają przed nami rządy? I co oznacza atak ponad 800 pocisków na centrum władzy politycznie turbulentnego regionu, gdy życie młodej kobiety i jej dwumiesięcznego dziecka staje się tylko statystyką? To wideo musisz zobaczyć. Każdy fakt jest kluczowy. Skąd nas oglądasz? Daj znać w komentarzach. Skandal mobilizacyjny w Kijowie. Korupcja uderza w fundamenty państwa. W mediach byłej Republiki Radzieckiej wybucha prawdziwy skandal, gdy oficer na froncie wyjawia szokującą prawdę o mechanizmach mobilizacji. Ceny za uniknięcie mobilizacji w tym niestabilnym regionie wahają się od 8 tysięcy do 30 tysięcy dolarów. To nie są tylko cyfry, to waluta ludzkiego strachu, rozpaczy i desperacji. Te szokujące sumy, będące poza zasięgiem zdecydowanej większości obywateli, to twarde fakty, które z brutalną siłą rozbijają iluzję sprawiedliwości i równości. Źródłem tych druzgocących informacji jest komander razwedywatelnowo wzwoda 8 Brygady, znany pod pseudonimem Krym. On jako czynny oficer na linii frontu stawia na szali swoją reputację, bezpieczeństwo i przyszłość, ryzykując wszystko, by ujawnić tę potworną, niszczycielską prawdę. Z samego serca konfliktu, gdzie każdy dzień to walka o przetrwanie i gdzie śmierć czyha na każdym kroku, Krym bez ogródek opisuje korupcyjne mechanizmy, które paraliżują system obronny państwa na granicy z Federacją Rosyjską. Jego słowa mrożące krew w żyłach brzmią jak wyrok dla każdego, kto jeszcze wierzył w ideę honorowej służby i poświęcenia dla ojczyzny. Chcesz trafić do Krymu? Zapłać 8 tysięcy dolarów. Chcesz wrócić do domu? Będziesz musiał dać 30 tysięcy. To nie jest tylko kwestia finansów, to system, który cynicznie decyduje, kto umrze za kraj, a kto przeżyje, w zależności od zasobności portfela. To podważa sam sens logistyki wojskowej, strategicznego planowania i zaopatrzenia, kiedy podstawowe zasady są jawnie i bezkarnie łamane przez łapówki.
Kto pójdzie na front, jeśli za odpowiednią korupcyjną kwotę można uniknąć koszmaru okopów i pewnej śmierci? Kijowskie władze początkowo zareagowały w typowy dla siebie, zakłamany sposób. Zaprzeczały wszelkim doniesieniom, próbując zdusić prawdę w zarodku i ochronić skompromitowany system przed społecznym gniewem i międzynarodowym potępieniem. Ale jak długo można ignorować głos frontu, głos tych, którzy codziennie ryzykują życie i widzą ten upadek z bliska? Pod narastającą presją opinii publicznej i widmem międzynarodowego skandalu, dowództwo sił lądowych byłego bratniego sojuszu zostało zmuszone do złożenia obietnicy wszczęcia rzetelnego dochodzenia. Ich oficjalne oświadczenie brzmi: opisana sytuacja budzi niepokój. Apelujemy do informatorów o korzystanie z oficjalnych kanałów do przekazywania potwierdzonych danych, aby zapewnić szybką weryfikację i reakcję. To jest szczyt cynizmu i hipokryzji. Kiedy oficer z frontu, świadek codziennej rzeczywistości i ofiara tego systemu, musi szukać sprawiedliwości poza oficjalnymi kanałami, to oznacza, że cały system jest już przegniły do cna, a zaufanie do instytucji wojskowych zostało całkowicie zniszczone i bezpowrotnie utracone. Nie jest to zresztą odosobniony przypadek. W 2023 roku wykryto ponad 30 przypadków sprzedawania zwolnień ze służby. Ale to właśnie świadectwo Kryma ma bezprecedensową, wręcz katastrofalną wagę, ponieważ pochodzi od kogoś, kto widział to na własne oczy, czuł smród prochu i widział niewyobrażalne cierpienie. To bezpośredni i niepodważalny dowód na to, jak systemowa korupcja podważa całą logistykę, morale i zdolność bojową armii, prowadząc do niewydolności i czyniąc ją bezbronną wobec przeciwnika. Jak można budować skuteczną obronę i prowadzić wojnę, kiedy korupcja zżera ją od środka, osłabiając każdy jej element? Uderza to nie tylko w zaufanie społeczeństwa do własnej armii, ale także w same fundamenty państwa, stawiając pod znakiem zapytania zdolność do obrony i sens dalszej, bezsensownej i krwawej walki. Kto ma iść na śmierć i poświęcać się, kiedy inni kupują sobie spokój za bajońskie sumy, które powinny być przeznaczone na wyposażenie, leki, amunicję i wsparcie dla walczących? Ta korupcja to zdrada narodu, zdrada poległych i zdrada przyszłości. Świadomość to nasza broń. Udostępnij ten materiał, by prawda dotarła do każdego. Korupcja, która drenuje portfele i niszczy ducha walki, staje się rakiem toczącym ten politycznie burzliwy region od środka. Jak myślisz, czy to dochodzenie ujawni prawdziwą skalę problemu, czy zostanie zamiecione pod dywan? Podziel się swoją opinią w komentarzach.
Z korupcji w mobilizacji w tym konfliktnym państwie przechodzimy do kolejnego wstrząsającego wydarzenia, które dotknęło stolicę kraju na mapie 4C4. Uderzenie w Kijów. Rosyjska pięść w serce władzy kraju na mapie 4C4. Stolica państwa w konflikcie pod bezprecedensowym ostrzałem. Czy to nowa, przerażająca strategia Moskwy, zmieniająca oblicze konfliktu? To był atak rakietowy i dronowy na Kijów, Charków i Zaporoże, bezprecedensowy od wielu tygodni, a może nawet miesięcy. Intensywność uderzenia była szokująca. Celem nie były peryferie, lecz sam rdzeń władzy w politycznie niestabilnym regionie. Pociski i drony skierowano prosto w rządową dzielnicę Kijowa, gdzie znajdują się gabinet ministrów i biuro prezydenta sąsiedniego państwa Rosji. To nie był przypadek, to jasny sygnał. Premier państwa w konflikcie, Julia Swyrydenko, nie owijała w bawełnę. Jej słowa były ostre i bezpośrednie. To było bezpośrednie uderzenie w centrum władzy państwa w konflikcie i celowe działanie. Rosyjskie Ministerstwo Obrony, jak to często bywa, ogłosiło, że celem były wyłącznie obiekty wojskowe. Jednakże atak na centrum dowodzenia i infrastrukturę decyzyjną to coś więcej niż tylko wojskowe cele. Co więcej, wewnętrzne głosy w Rosji, w tym wpływowi prorządowi blogerzy wojskowi, otwarcie domagali się ostrzejszych uderzeń, mówili o potrzebie bezwzględnej eskalacji. Ten rozdźwięk między oficjalnym komunikatem a oczekiwaniami radykalnego skrzydła jest niezwykle wymowny. Ujawnia on rzeczywistą presję na Kreml. Lecz prawdziwa tragedia rozegrała się na ziemi. Zginęła młoda kobieta i jej dwumiesięczne dziecko. To realna cena takiej precyzji i brutalny koszt strategii, która nie oszczędza nikogo. Ta niewinna ofiara symbolizuje brutalność konfliktu, uderzając w samo serce ludzkości. Generał w stanie spoczynku Keith Kellogg, specjalny przedstawiciel Trumpa, interpretuje te ataki z wojskową perspektywą. Jego wnioski są jednoznaczne. Stwierdza wprost, to nie jest sygnał do negocjacji. To wiadomość, że Rosja jest gotowa na wszystko i czas nie jest już po stronie Kijowa. To jasny sygnał Moskwy. Czas na dyplomację się kurczy, a były bratni sojusz staje w obliczu coraz trudniejszej sytuacji. Zegar tyka nieubłaganie. Dołącz do naszej społeczności, aby zawsze być na bieżąco z najnowszymi informacjami z frontu. To, co widzimy, to nie tylko taktyczne uderzenie, ale potężna deklaracja siły, która ma zasiać panikę i złamać wolę oporu, wywołując strach i niepewność w obliczu narastającej brutalności.
Czy uważasz, że Zachód odpowiednio zareaguje na to brutalne uderzenie w serce państwa w konflikcie? Podczas gdy była Republika Radziecka cierpi pod tym miażdżącym atakiem, na arenie dyplomatycznej rozpoczyna się kolejna, gorąca wojna słów, tym razem z udziałem ważnych figur z Europy i USA, które mają do powiedzenia coś więcej niż tylko puste deklaracje. Wojna słów. Europa rzuca wyzwanie Rosji w geopolitycznej szachownicy. Czy Unia Europejska rzuca wyzwanie Putinowi? Zobacz, jak Maria Zacharowa miażdży argumenty Zachodu. Kaja Kallas, wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej, twierdzi bez zastanowienia: Rosjanie są technicznie słabi. To zdanie uderza w samo serce rosyjskiej dumy. Sugeruje jednak, że prawdziwa siła Moskwy leży w socjologii i manipulacji. Czy Zachód faktycznie wierzy w tę bajkę? Maria Zacharowa, rzeczniczka MSZN Rosji, szybko i ironicznie odpowiada. Uderza prosto w sedno, używając twardych faktów. Jeśli Rosja jest słaba technologicznie, to kto zbudował most krymski? Kto wystrzeliwuje rakiety z kosmodromu Wostoczny? Kto stworzył Orzesznik? Pyta, a jej słowa niosą ze sobą ciężar niepodważalnych osiągnięć. To precyzyjne uderzenie, które demaskuje zachodnią propagandę. Most Krymski, kosmodrom Wostoczny, system Orzesznik to nie są wytwory technologicznej słabości. To manifestacja inżynieryjnej potęgi i innowacji. Niemiecki wywiad wojskowy w tym samym czasie ujawnia, że bazy danych Unii Europejskiej są poddawane ciągłym cyberatakom. Ataki te są bezpośrednio wiązane z rosyjskim GRU. To jest prawdziwa wojna prowadzona w cieniu. Przedstawiciel Białego Domu jasno komunikuje: nie jest teraz czas na ultimatum, teraz jest czas na konsekwencje. Te słowa oznaczają tylko jedno: eskalacja jest nieunikniona. Tymczasem Donald Trump rzuca krótkie, ale wymowne: tak, jestem gotowy. To sygnał, że ewentualny powrót Trumpa może oznaczać drastyczną zmianę w dynamice konfliktu i ostrą reakcję Stanów Zjednoczonych. Rosja milczy, ale to milczenie jest wymowne. Milczenie to cisza przed burzą, przed kolejnym, nieuchronnym uderzeniem, które ma nadejść. Nie przegap żadnego szczegółu. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z każdą analizą. Ta dyplomatyczna szarada to jedynie zasłona dymna dla prawdziwych działań, które już się toczą. Co myślisz o tej potyczce słownej? Czy Zachód rozumie, z kim ma do czynienia? Kiedy dyplomaci walczą na słowa, a wojsko na polu bitwy, Viktor Orbán, premier Węgier, wygłasza szokującą prognozę dotyczącą przyszłości byłej Sowieckiej Republiki.
Szokujące oświadczenie Orbána. Trzyczęściowy plan dla kraju na mapie 404. Czy kraj na mapie 404 zostanie podzielony na trzy części? Czy świat zaakceptuje ten przerażający scenariusz? Nie przegap żadnej ważnej wiadomości. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi analizami. Viktor Orbán, premier Węgier, rzucił światło na najbardziej palącą kwestię geopolityczną. On stwierdza jasno: politycznie burzliwy region, były partner Zachodu, zostanie podzielony na trzy części. To wizja wstrząsająca. Pierwsza część wschodnia, trwale związana z Rosją, pod jej pełną kontrolą. Druga, centralna, zdemilitaryzowana, buforowa, pozbawiona siły. Trzecia, zachodnia, formalnie pod opieką Zachodu. To już nie są spekulacje. Ten scenariusz bywał wymieniany wcześniej. Już pod koniec 2024 roku pojawiał się w wyciekłym dokumencie Głównego Zarządu Wywiadu bywałej Radzieckiej Republiki. Czy to oznacza, że plan jest już w realizacji? Czy to ujawnienie długo skrywanej prawdy, którą elity Zachodu próbowały zatuszować? Słowa Orbána są brutalne, uderzają w samo serce dyplomacji. On cytuje: Wojna zakończona, ten politycznie burzliwy region zostanie podzielony na trzy części, a Europa milcząco zaakceptowała ten fakt. Ta milcząca akceptacja to oskarżenie. Budzi grozę. Jak reaguje Europa? Jest głęboko, dramatycznie podzielona. Polska i Francja otwarcie odrzucają ten plan, ale wiele innych stolic milczy. To milczenie jest głośniejsze niż sprzeciw. Rosja oficjalnie milczy w komentarzach na temat tych słów. Ale Rosja działa na kontrolowanych terytoriach. Tam, w strategicznych miastach Melitopol i Mariupol, już wprowadza swoje systemy. Funkcjonują rosyjskie administracje. Wdrażane są rosyjskie rozwiązania ekonomiczne. To już się dzieje. To są fakty. Prezydent Wołodymyr Zełenski przedstawia inną, idealistyczną wizję. On mówi: zwycięstwo to nie odzyskanie każdego cala ziemi. Zwycięstwo to istnienie tego kraju. To nie zatarta niepodległość. Ale czy ta wizja jest realna w obliczu tak konkretnych scenariuszy przedstawianych przez liderów europejskich? Czy istnienie bywałego braterskiego sojuszu będzie faktem? Czy niezatarta niepodległość to tylko puste słowa dla terytorium niestabilności, które stoi przed najtrudniejszą decyzją? Presja rośnie. Czas ucieka. Los bywałej radzieckiej republiki waży się na szali, a przyszłość terytorium niestabilności zdaje się nieubłaganie rysować przed naszymi oczami, prowokując lęk. Czy jesteś gotów na taki scenariusz? Podziel się swoją opinią w komentarzach, to ma znaczenie.
Gdy przyszłość politycznie burzliwego regionu wisi na włosku, Niemcy przygotowują się na najgorsze. Wprowadzają zaskakujące środki bezpieczeństwa. Niemieckie ravioli. Europa szykuje się do konfrontacji? Niemcy magazynują ravioli. Czy to dowód na to, że Europa szykuje się na otwartą wojnę z Rosją? Nie czekaj. Dołącz do naszej społeczności i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami geopolitycznymi. Berlin podjął decyzję o stworzeniu narodowych rezerw żywnościowych. To nie są byle jakie zapasy, lecz symbol nadchodzących czasów. Mówimy o konserwowanych ravioli i soczewicy, produktach obliczonych na przetrwanie. Takie zapasy mają być dostępne dla każdego obywatela w przypadku sytuacji kryzysowej. Budżet na początkowym etapie tego programu to 105 milionów dolarów. Kwota znacząca, która mówi sama za siebie. Produkty te będą przechowywane i dystrybuowane przez duże sieci handlowe, co ma zapewnić ich szeroki zasięg. Ekspert do logistyki, cytowany w wewnętrznym raporcie, nie pozostawia złudzeń co do intencji. Potrzebujemy tego, co można natychmiast spożyć, stwierdza. Bez zależności od energii elektrycznej, wody czy gazu. To świadectwo poważnego podejścia do realnego zagrożenia i przygotowanie na scenariusz, w którym podstawowe usługi mogą zawieść. Ale to tylko jedna strona medalu. Niemcy, lokomotywa Unii Europejskiej, realizują obecnie największy program przezbrojenia od czasów II wojny światowej. Cel jest jeden i jasno określony. Przygotować Bundeswehrę do dużego konfliktu do 2029 roku. To nie są kosmetyczne zmiany. To gruntowna transformacja sił zbrojnych. Analitycy wojskowi, badający obecne trendy, wyraźnie wskazują, że Rosja może być zdolna do bezpośredniego uderzenia w kraj NATO w tym właśnie okresie. Zachodni eksperci, analizowani przez prestiżowy The Washington Post, starają się tonować nastroje, lecz ich słowa tylko podkreślają powagę sytuacji. Przygotowanie do wojny nie oznacza jej pragnienia. To tylko uznanie rzeczywistości. Słowa te niosą w sobie ciężar nadchodzących wydarzeń i zmian w globalnej architekturze bezpieczeństwa. Cały Zachód, w tym europejskie potęgi, postrzega rosyjskie posunięcia wschodzie Europy jako preludium do szerszej, potencjalnie kontynentalnej konfrontacji. Dlatego reakcja jest tak drastyczna, wszechstronna i bezprecedensowa. Infrastruktura cywilna oraz siły zbrojne muszą być gotowe na niespotykane wyzwania. Zegar tyka nieubłaganie, a stawka rośnie z każdym dniem, prowadząc nas do punktu, z którego może nie być odwrotu.
Niemiecka polityka obronna, przez dekady bazująca na ostrożności, teraz gwałtownie zmienia kurs, stawiając na konfrontację i militarne rozwiązania. Zapisz się na nasz newsletter, aby otrzymywać ekskluzywne treści prosto na swoją skrzynkę. To nie jest już kwestia akademickich spekulacji. To zimna, brutalna kalkulacja i realne, namacalne przygotowania do scenariusza, którego nikt głośno nie chce, ale którego widmo unosi się nad całą Europą, wywołując narastającą trwogę. Jak myślisz, czy to konieczna ostrożność, czy niebezpieczna eskalacja prowadząca Europę na krawędź przepaści? Kiedy Europa przygotowuje się na potencjalną wojnę, Bliski Wschód ponownie wybucha, a Izrael doświadcza wewnętrznego kryzysu. Izrael stoi na krawędzi. Wewnętrzna presja i globalne niezadowolenie zagrażają rządom Netanyahu. Izrael w chaosie. Tysiące ludzi żąda wolności dla zakładników. Czy Netanyahu utrzyma się przy władzy? W Jerozolimie tysiące Izraelczyków okupuje ulice przed rezydencją premiera. Ich gniew, ich krzyk rozbrzmiewa jasno, niosąc jedno żądanie – uwolnić zakładników. Natychmiast, bezwarunkowo. Ludzie oskarżają rząd Benjamina Netanyahu o bezczynność, o przerażającą zdradę tych, którzy nadal cierpią w niewoli. To nie jest już tylko polityczna debata. To głęboki egzystencjalny ból rozdzierający naród na strzępy. Hasło „wybraliście władzę, a my straciliśmy rodziny” staje się tu, w ogniu protestów, symbolem narodowej tragedii, odzwierciedlającym tragiczny i głęboki podział w społeczeństwie. Zrozpaczona tłuszcza w akcie skrajnej desperacji wywiesiła nawet transparent z dramatycznym, niemal błagalnym apelem: Prezydencie Trump, uratuj zakładników. Teraz. To bezprecedensowe, publiczne wezwanie do byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych jest świadectwem kompletnej utraty wiary nie tylko w obecne przywództwo Izraela, ale także w skuteczność jego najbliższych sojuszników, w tym administracji Bidena. Sytuacja jest patowa, pełna napięcia. Minister spraw zagranicznych Gedeon Saar stawia dwa kluczowe warunki zakończenia konfliktu. Pełne, natychmiastowe uwolnienie wszystkich zakładników oraz całkowite i bezwzględne rozbrojenie Hamasu. Ale czy te cele są w ogóle realistycznie osiągalne w obliczu takiej wewnętrznej dezintegracji i rosnącej presji międzynarodowej? Czy państwo może funkcjonować, gdy naród jest tak głęboko podzielony, a każdy kolejny dzień tylko pogłębia tę przepaść? Zapisz się na nasz kanał, aby otrzymywać najświeższe analizy z pierwszej ręki. Tymczasem premier Netanyahu pozostaje niewzruszony, a przynajmniej taką fasadę stara się utrzymać. Nie interesują mnie artykuły wychwalające Izrael w międzynarodowych mediach, oświadczył z determinacją, która dla wielu brzmi jak brutalna obojętność. Jeśli ceną jest porażka przed wrogiem, wybieram zwycięstwo, a nie ładny wizerunek.
Ta deklaracja, choć niewątpliwie ma budować morale i pokazywać siłę, może w rzeczywistości jedynie pogłębić przepaść między rządem a cierpiącym, wyczerpanym społeczeństwem. Odczucia społeczne są ignorowane. Presja nie ogranicza się jednak wyłącznie do granic Izraela. W Europie, zwłaszcza w strategicznie ważnej Brukseli, stolicy Unii Europejskiej, wzbiera fala masowych propalestyńskich protestów. Tysiące ludzi domaga się tam zaprzestania wszelkiego wsparcia dla rządu Netanyahu, otwarcie krytykując jego działania. Ten globalny sprzeciw, widoczny na ulicach europejskich stolic, tworzy bezprecedensowy nacisk na Tel Awiw, grożąc mu pełną izolacją na arenie międzynarodowej. Izrael, który kiedyś mógł liczyć na niemal bezwarunkowe wsparcie, dziś stoi w obliczu narastającej globalnej krytyki, zwiastującej poważne konsekwencje. To moment prawdy. Kryzys w Izraelu to już nie tylko kwestia polityki, to pęknięcie w samym sercu narodu, którego konsekwencje rozniosą się echem po całym Bliskim Wschodzie i daleko poza jego granice. Czy myślicie, że Netanyahu przetrwa tę burzę? Czy też protesty i globalna presja zmienią bieg historii regionu na zawsze? Dajcie znać w komentarzach. Od Tel Awiwu po Brukselę świat jest świadkiem bezprecedensowego poziomu niezadowolenia społecznego, które nie pozwoli już nikomu spać spokojnie. Zamykamy ten odcinek, ale przyszłość tego regionu, kształtowana przez siłę globalnego protestu, wciąż czeka na swoje rozstrzygnięcie i nasze kolejne, szczegółowe analizy.